Cześć, siema, witam w kolejnym odcinku, w którym mm, obejrzymy sobie edycję kolekcjonerską gry Wiedźmin dwa Zabójcy Królów w wersji na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Zapraszam. Tak wygląda tutaj nakładka, ta co była na, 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 na pudełku edycji kolekcjonerskiej. No, taka trochę większa jest. A tutaj samo pudełko. Tutaj widzimy, z plastiku jest zrobiona twarz wilka. Pysk wilka, taki jakby wychodził z mroku gdzieś. Tutaj nawet mamy z boku numer pudełka. No i przejdźmy do rzeczy i odpakujmy sobie to cacko. <clears throat> Przesuńmy trochę. Tutaj jest taka szufladka, ją się wyciąga. Pudełko odstawmy gdzieś na bok. Tak wygląda to. Wyjmijmy. Może. W tę stronę bardziej. I mamy artbook. Bardzo fajny. Tutaj mamy znowuż wizerunek wilka. Jakby wilczego medalionu tego wiedźmińskiego. Artbook jest bardzo fajnie wykonany w twardej okładce. Elegancki. Na fotograficznym papierze. Tak to wygląda. Mamy pokazane po kolei sceny z gry. Mm. Bardzo fajnie wykonany. Jeszcze w sumie nie doczytałem tego do końca. Tutaj mamy sznureczek do zaznaczenia sobie, gdzie skończyliśmy. Czytać, oglądać, cokolwiek robić z tym. Bardzo dużo obrazków, wszystkiego tutaj mamy. Wszystko ładnie opisane dodatkowo. Potwory, lokacje, postaci. Neklera mamy. Krabopająk.
Bardzo ciekawe. Co znajdziemy dalej w tej edycji kolekcjonerskiej? A znajdziemy trzy naklejki dodatkowo. O. Takie o naklejki. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy takie bajeranckie coś. Ciężko, nie chcę wyjść. Oto i słynny mm, talizman, nie, jak to się nazywało? Medalion. Medalion wiedźmiński. No, z tyłu jest taki płaski, to nie jest oryginalny medalion Wiedźmina, ponieważ on był bardziej taki kulowaty. Tutaj był jeszcze taki okrągły z tyłu. On jest płaski po prostu, ale bardzo fajny. Na łańcuszku można sobie go zawiesić. No i mamy oczywiście samą grę. Tak oto opakowaną. Ona jest dodatkowo w takim kartonie. U, pierdyku. Twórzmy. Mamy instrukcję do gry. Tak, instrukcja. I trzy płyty. A cóż to są za płyty? Mm, Wiedźmin w, mm, w wydaniu na Xboxa trzysta sześćdziesiąt jest na dwóch dyskach. To jest pierwszy dysk, tu mamy drugi. I tutaj na końcu mamy jeszcze ścieżkę dźwiękową z gry Wiedźmin dwa. To by było w sumie tyle z tego pudełka. A nie, przepraszam, bo jeszcze w tym kartoniku mieliśmy coś takiego jak mapka. Tu jest mapka. O, cycki będą. Proszę bardzo, są. <laughs> Pornografia na YouTube. Tutaj jest mapka. W sumie nie korzystam z niej. No i tutaj mamy podręcznik gracza, czyli kupę spamu, e, spamu mówię, spoilerów. Bo tutaj mamy wszystko opisane. Każdą misję, jak zrobić, jak wykonać, jeśli ktoś sobie nie radzi. Mogę tutaj śmiało za-, zajrzeć i myślę, że z tym podręcznikiem każdy <laughs> tą grę by przeszedł z zamkniętymi oczami.
I co tu jeszcze mamy w tej edycji kolekcjonerskiej? Tu już się płytko zrobiło. Mamy jeszcze making of z gry Wiedźmin dwa Zabójcy Królów. Czyli różne wywiady i takie tam pierdoły. Tak to wygląda. W środku jest jedna płytka. Oto i ona. Nawet nie miałem czasu jeszcze tego obejrzeć, ale z pewnością obejrzę. I to wszystko z tego, z tej edycji właściwie. Bardzo przyjemna, fajna, warta kupienia. Zwłaszcza że za tą cenę dostajemy bardzo dużo właściwie, bo ja dałem za to dwieście, no dwieście coś złotych, a dokładnie to, kurde, poczekajcie, zaraz znajdę fakturę. dwieście trzydzieści pięć z kurierem, a sama gra kosztowała dwieście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt i jeszcze dostaliśmy mm, kod na wiedźmiński strój dla naszego awatara na Xbox Live. Czyli w zasadzie dużo dostaliśmy za stosunkowo niewiele. Dobra, na tym kończymy. Cześć, trzymajcie się do kolejnego filmiku. Pa!